It's not a game, it's a rich thing.
Hejka kochani, witam się z Wami jeden dzień po zrobieniu rzęs. Wyglądam całkowicie inaczej i jestem aż... Jeszcze nie mogę się przyzwyczaić, jak widać są po prostu gęste jak nie wiem co. To są rzęsy jeden do jednego. Też naturalnie mam bardzo gęste rzęsy, ale zrobiłam. Jak na razie muszę się przyzwyczaić, do tego, że budzę się rano i już je mam jakby pomalowane, już je mam zrobione. Ogólnie efekt mi się podoba, ale proces to jakaś tragedia. Myślałam, że nie wytrzymam. Już tylko pytałam się tej swojej kosmetyczki kilka razy, ile do końca, za ile kończymy cały zabieg przedłużenia rzęs. Tak jak mówiłam, jeden do jednego zajął około dwóch godzinek. No, ale co, byłam dzisiaj w pracy, wczoraj w poniedziałek i we wtorek miałam dyżur krótki. Znaczy teraz cały czas jestem na dyżurach, jestem w, w systemie jednozmianowym, czyli siedem trzydzieści pięć, ale już przychodzę raz od siódmej do czternastej trzydzieści, ale jestem jeszcze chrana, przepraszam, a raz od jedenastej dwadzieścia pięć do dziewiętnastej, czyli tak powoli się miksuję. W sobotę mam dyżur na dzieciaczkach, na noworodkach, a w niedzielę jadę do Wrocławia na gokarty i czuję się trochę przez narzeczonego oszukana, ponieważ myślałam, że to są takie, wiecie, jak w wesołym miasteczku, na takich ala pontonach i będziemy się od siebie odbijać, będzie zabawnie, a to są takie naprawdę gokarty na torze, więc stresuję się, ponieważ ja ledwo autem wyrabiam na zakrętach, więc to może być problem. Jak dobrze wiecie, jestem kierowcą roku, ale nie wiem, czy dam sobie radę na takich gokartach.
Mount Everest ain't got shit on me, 'cause I'm on top of the world. I'm on.
Jedziemy do Wrocławia na gokarty, więc będę dzisiaj zasuwać. Cieszę się, że dzisiaj w roli pasażera, więc mogę posiedzieć, pojeść, bo ja uwielbiam jeść w trakcie drogi i zaraz wam pokażę coś, czego mój narzeczony jeszcze nie widział, ale jak zobaczy, to się zdenerwuje. Ale tak, mam słonecznik na drogę i crunchipsy.
Idę po serwetkę.
Thank you.
Cześć kochani, witam się z Wami we wtorek. Miałam odezwać się do Was w niedzielę po gokartach, ale byłam bardzo zmęczona. Jeszcze wjechaliśmy sobie do Pasibusa, tutaj wstawię Wam urywek. Tak stęskniłam się za Bebkiem Juniorem, a u mnie w mieście niestety już nie ma Pasibusa. Piję kawkę, którą przed chwilą widzieliście i będę jechała na uczelnię, więc dzisiaj mam wolne w pracy i jadę na zajęcia stacjonarne. Bardzo mi się nie chce. Zapomniałam, jak to jest, ale jadę. Co do gokartów, to mieliśmy wykupione dwa przejazdy po dziesięć minut, czyli łącznie dwadzieścia. Ale ja oczywiście zrezygnowałam już po pierwszym. Teraz żałuję i wybieram się ponownie trzynastego bodajże marca. Więc nagram Wam już zapewne coś więcej, bo wiem, jak się przygotować, jak się ubrać, co ze sobą zabrać. A zrezygnowałam dlatego, że w naszej grupie jakby osób wyjeżdżających w tym samym momencie na tor znalazła się grupka takich chłopaków, którzy po prostu się ze sobą ścigali i mieli naprawdę super czasy, czyli minuta na jeden tor, biorąc pod uwagę, że ja na przykład miałam minutę pięćdziesiąt najlepszy, a najgorszy dwa z hakiem, dlatego że wjechali we mnie, tak się ścigali, że ja po prostu byłam zbyt wolna. Wjechali we mnie i wypchnęli mnie jakby na barierki, na takie opony. Jezu, ja oczywiście panika, tak się zestresowałam, że już później przez, i to było jeszcze, i to było pierwsze okrążenie, to ja już później przez resztę okrążeń, przez resztę tych dziesięciu minut, przez następne te dziewięć osiem jechałam tak, ale później żałowałam, że nie pojechałam te drugie dziesięć minut, ponieważ y, już była fajniejsza drużyna, było bardziej, więcej takich, jakby to powiedzieć, początkujących osób, czyli osób, które przyjechały się po prostu pobawić. W tym tygodniu mało co nagrywałam, ale tydzień minął mi pracowicie, ponieważ w tamtym tygodniu cały tydzień pracowałam. Mm, robiłam jeszcze rzęsy, brwi, czyli miałam pozajmowane te mm, popołudnia. W sobotę pracowałam, ponieważ byłam na noworodkach. W niedzielę byłam prawie cały dzień we Wrocławiu. Wczoraj po pracy pojechaliśmy jeszcze na tort do siostry mojego narzeczonego i, i dzisiaj jadę na cały dzień zajęć na uczelni, więc ten vlog, nie wiem, czy wrzucę go jeszcze dzisiaj we wtorek po południu, jak wrócę z zajęć, czy, czy już w środę. Oprócz tego pochwalę się Wam nowym dobytkiem. Eee, Apple Watchem. Jestem taka zadowolona, bardzo chciałam. Wcześniej miałam Mi Banda, z tym, że te es em esy, wiadomości, jak jakieś mi przychodziły, wyświetlały się takim cieniutkim druczkiem, ponieważ tamten ekranik jest naprawdę malutki, a tutaj mogę wszystko spokojnie przeczytać, mogę nawet odpisać, więc bardzo fajne urządzenie. Ja chciałam takie urządzenie, ponieważ wiadomo, będąc w pracy, czasami musimy się schylić, czasami musimy kucnąć i wtedy ten telefon zawsze gdzieś migruje, a lubię mieć przy sobie jakieś urządzenie, to po pierwsze.
Mm, po drugie, wiadomo, mogę tutaj sobie włączyć stoper, e, widzę godzinę, plus oczywiście es em esy, czyli zawsze tam mogę odczytać sobie wiadomość, nie siedząc na telefonie. A oprócz tego wstawiłam jeszcze pranie i zaraz będę musiała się zbierać, żeby zdążyć dojechać na uczelnię. Boję się, ponieważ wczoraj jak jechałam do pracy, to strasznie padało. Mam nadzieję, że dzisiaj pogoda będzie ładniejsza, bo muszę pojechać eską, więc wolałabym, żeby mną nie zarzucało. A sami wiecie, jaka ostatnio jest okropna pogoda.
It's not a game, it's a rage thing.